Jej, siemano. Dzisiaj nagrywamy ciapka, elektrykę. Zacząłem tu składać. I co miałem mówić? No i tyle w sumie. Zaczynam serię Pimp My 30. Zobaczymy, co z tego będzie. Opony w planach parę pierdół, będzie na bieżąco, także zaczynamy od paczuszki, także łapeczka w górę, jak się spodoba filmik, subik oczywiście. 500 łapeczek i jest drugi odcinek serii Pimp My 30. I co? No i lecimy. Yo!
Dobrze.
Dobrze jest.
Uciekaj, Simba.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bry.
Dobry. Br.
Nagrywamy, paczuchę otwieramy, a zaraz elektrykę składamy. <laughs>
Będzie, jak to ty mówiłeś?
No, Pimp My 30.
Pit my 30? Pit my 30.
Trzecia część do 30.
Tak, chcieliście trzecią część za 500 łapek w górę.
Jest już prawie 1000. Kurde, żeście poszalali. Wziąłem noża rotacyjnej.
Ja.
Kurde, o.
Ale widzisz, odwrotnie musisz.
Daję radę, daję radę.
Nie, gdzie tu jest ostre?
Nie, chodzi mi o paczkę odwrotnie będzie trzeba.
Pak.
Ładnie, trudno.
Kolejna przesyłka od firmy ZENOX.
Nie ma lipy, inwestuje się.
Inwestuje się, super jest po prostu.
VIP, nie, dobrą stroną, tam VIP był napisany. Co wy gadacie?
Ale
Nie, tu się otwiera ten.
O kurczę, zapieczętował Seba. Ładnie, właśnie Sebę pozdrawiamy po raz kolejny.
Pozdrawiamy Seba.
Pisał mi, że wszyscy go pozdrawiają, to niech tak zostanie. Perqins zapoczątkował. A jak?
My kontynuujemy i inni.
Tak, każdy kontynuuje. Kulka też, tam kulka, kulka chyba? Szoko też nagrywał pozdrowienia dla Seby.
Tak.
Paczucha tak opakowana elegancko.
O proszę. Żeby się...
Co tu przyszło?
na papierze nie żałują, żeby nie uszkodziło się nic.
No jak? Czekaj, wyjmiemy pierw papier.
Nie po kamerze, kolego.
Sorry. Panie kochany.
Dobra, zresztą ja to nie odpakowywuję, ty odpakowuj.
To nie do twojej 60.
Ja jestem kamerzysta. A i widzę już reflektory z przodu.
O, o, o.
Uuu.
Wyjawia się patrzę sprzętu.
O, czekajcie, czekajcie, coś znalazłem.
Uuu. Uuu. Pierwsze, aha, najlepszy we wsi.
Najlepsza. <laughs> Najszybszy we wsi, o jest.
Dawaj jedno walnę sobie na punto.
Tutaj psuje się tylko humor sąsiada.
Tu psuje się tylko humor sąsiada. Ciekawe skąd wziął to pieniążki.
Ciekawe skąd wziął na to pieniążki?
Ukradłem.
Skąd?
No skąd?
Dobra, nieważne.
Zachodzi z YouTube'a ostatnio.
To jest nasza tajemnica.
Nieważne, ciekawe skąd wziął na te pieniążki. Elegancko trzy naklejeczki.
Najszybszy we wsi.
Pokleimy trzydziechę, punto i ruskiego i sześciona. Starczy na wszystkich.
Kurna, no super będzie.
Reklamka jak ta lala. Dobra, naklejki zostawiamy na bok.
Wyciągaj.
Najważniejsza część, czyli instalacja.
Instalacja.
Cała wiązka.
Łopanie.
Widzę, że do tyłu też masz mocowanie.
Do zega... No.
To jest taki ten zadupek.
Nie. To jest gniazdo, że dalej może przyczepkę podpiąć czy coś.
Do tyłu. Tak, tak.
Hyc, hyc, hyc.
Ładnie, ładnie. A masz schemat do tego, bo kto to podłączy?
Jak to? Schemat to z głowy.
No, z głowy, kur...
<laughs> Najważniejsze to, żeby rozrusznik podłączyć.
<clears throat> No to już stykamy.
O, bezpieczniki, tu wszystko. No powiem ci, że
Jest, jest cacy.
O, jest i stacyjka.
chłopie, trzystopniowa. Hełt, hełt i hełt, hełt, hełt. Podpala na trzecim.
Hełt, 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 hełt. Nawet piesek, a ty co powiesz?
Nie, ja sobie przerobię to.
Będzie hełtać?
Simba, fajny piesek, wypuściłem go teraz, bo burza dzisiaj była, właśnie przeszła, ale siknęło tak może
Simba. Tak.
Ksiądz kropitkiem lepiej psika w kościele.
więcej z rana sikam jak popadało, ale coś tam kropi.
No, zobaczymy dalej.
Dobra, to elektryka nam przyszła, zostawiłem na bok.
No co, szefu? No co?
O, reflektory do tyłu, kurde, luks, panie.
<clears throat> Ale będzie ciapę.
Ciapęc już będzie odstawiony. Hopa, jakie reflektorki, kurna mać.
Ładne, ładne.
Ładnie.
Nie.
Luks.
Tak jest.
Dobra, teraz ja się pokuszę. Wyjmę coś z paczki.
Daj, to ja będę nagrywał, Stachu sobie powyciąga.
Ja teraz sobie powyciągam.
Stachu wyciąga.
Ja sobie powyciągam.
Byku, nie kop na odcinku, bo
Kurde, zwiat zawiał mnie.
Komar mnie upierdzielił.
tak jest.
Dobra, reflektor przedni.
Reflektor przedni, metalowy.
Czekaj, tak wyjmę. Ło, panie, ale będziesz świecił teraz długimi.
Oryginalny.
Tak się prezentuje. Takie jak do 60 praktycznie.
No, metalowe, oryginalne.
To dobrze.
30 zrobimy.
Dobra. I tutaj, dobra, teraz biorę za miedziuchę się.
Miedziuchę. Kabel miedziany, ale kurde.
Kable do akumulatora.
No i to jest kabel, a nie jakieś gówno.
No, super. Dobra.
Ale cena też fajna, stówę za sztukę.
No ale czy za jakoś się płaci. Tutaj jest kolejny.
No, najlepszy. Drugi kabelek.
Tu jest kolejne są też.
Tak.
Żeś nakupował, jeszcze można będzie zgolić na złomie.
<laughs> Na złomie zgolimy.
Tu jeszcze jedna lampeczka.
Jeszcze jeden reflektor.
Pokażemy jeszcze raz. Proszę zobaczyć.
Oryginalny? Oryginalny jak 30. No plastik.
No w tym...
Zamontujemy, aby świeciło. Świeciało.
Tu jest końcóweczka ta na tył.
Przejścióweczka na tył. Przyda się, będzie trzeba ciągnąć przyczepkę po sianokosach, bo rozrzutnik na światłach.
Przyczepkę jakąś.
O i
I to są wsporniki pod lampy, tak?
tak jest. Chyba jak to się montuje?
Tylnie.
Tak się będzie montowało.
No przypasujemy.
Przymierzymy za chwilkę, będziemy składać, to zobaczymy.
Przypasujemy.
Boczkiem
Czy tak jakoś? No nie wiem, w każdym bądź razie jakoś to musimy przymocować. No i tu jest jeszcze jedna lampa.
zmontujemy. Tak jest. Już schowam to do środka.
Czyli mamy dwie lampy. Dwie lampy na tył, dwie lampy na przód.
Dwie lampy.
Całą kompletną instalację.
Tak.
Naklejeczki, podpórki i gniazdo do tyłu.
Gniazdo do tyłu. Przyda się na pewno. Tylko weź to podłącz, panie kochany. Tu tyle kabelków.
Zaraz tutaj Stachu ogarnie tutaj.
Będziemy elektrykę robić. Światełko mamy, bo mam dwie lampy LED na tył. Załączymy i do rana siedzimy. Browara otwarliśmy. Nie będę robił reklamy, <laughs> bo nam nie płacą, także no.
Kurna, do rana to nie. Bo nam nie płacą. No.
Także zaraz widzimy się przy ciapku.
No i montujemy. Kupiłem wszystkie rzeczy. Taki oplot kupiłem plastikowy. Powinien starczyć. Jeszcze paczkę trytytek, tu cała elektryka. No i najważniejsze, drut spawalniczy do odpalania, do kluczyka mówię, do przycisku. Sobie go wmontowałem. Oploczę go. Jeszcze zamontowałem sobie teraz podstawkę. No, kosiłem w międzyczasie. Pewnie odcineczek już będzie z koszenia, jak już ten będzie wrzucony. Tu jest elektryka do LEDów i do lamp. Jeszcze są niepodpięte. Alternator zamontowany. No i tutaj muszę pospinać ze starterem, a reszta to już będzie prosta. Później pokażę, co jak idzie, jak skończę. No i nagramy coś z pracy. Składamy kable. Przygotowałem takie dwa. Okleiłem ładnie, przygotowałem. Zobaczymy, ile baterii w GoPro starczy, bo mi się kończy. Najwyżej jak mi się rozładuje, to pójdę podładować. Kurde, walnąłem wydech. Opa, widzicie, alternator założyłem jakoś tu na szybko coś tam poskładałem to światło, bo kosiłem wieczorem i nawet to świeci. Da się robić w nocy, nie powiem. Jeszcze z tyłu założymy lampy. Podstawkę na akumulator założyłem. Trochę tego było. Trochę pierdzielenia z tym było, że tak powiem, ale powoli, powoli się założy. Już odpala skubany. Trzeba to wyjąć, bo będzie mi to chełtał. Jeszcze nie będziemy go koła palić. Zobaczymy, czy się nie spali. Przełącznik, czy da radę. Ojejko. No, alternator. No, cię kręcę, wystraszył się. Alternator działa, bo naładował akumulator elegancko, bo ciągniczek pali jak wściekły. Zobaczycie, jeszcze go dzisiaj nie paliłem. A założymy tą gabelki i zobaczycie, jak to będzie wszystko działało. Obydwie takie chyba takiej samej długości są obydwa. Tego grubszego damy tu. Puścimy go tędy chyba, żeby tu się nie stykały nigdzie. No to jeszcze zanim założę, to sobie wykrzywię troszkę. Tak, dzisiaj sobota, nie wiem, który dokładnie. Zaraz sprawdzę. Chyba 6 albo 7. Siano, koszenie skończone. 6 lipca. Koszenie skończone. Także można się takimi pierdołami zająć, że tak powiem. No Jezu, ta kamerka mnie denerwuje. Na tej głowie ten wydech zasrany.
Da się za bliżej podejść. Opa, nie wiem, czy się to jeszcze nagrywa. Nagrywa się? Zaraz zerknę, czekajcie. Nagrywa się. O dziwo się nagrywa jeszcze. Jeszcze nie padła całkiem, ale już jest zero. Wczoraj nagrywałem to siano koszenie. Niedobitki kończyliśmy i na razie na usługę nigdzie nie jadę, nikt nie wołał, także kosiarkę dzisiaj chowam. Będziemy ją rozbierać. Będzie trzeba te bolce wymienić. Też się nagra z serwisu. Będziemy wymieniać. To też nagramy. Z wujkiem Bogdanem będę to wymieniał. Także coś tam się nagra. Ojejku, żeby to tylko działało, te schematy, połapać się te stare schematy. Nie wiadomo jaki kolorek, gdzie kabla, ani nic. Ciężko, ciężko, muszę wam powiedzieć. Nie. Ale jestem, kurde, nie. Jeszcze trzeba drugi wkręcić. Się nakręcę. Tak to jest, jak się człowiek skupi na gadaniu, a nie na robocie. Nie wiem, jak to w ogóle tu się dobrze nagrywa, czy nie. O, teraz będzie może lepiej. No. Czekamy na żniwa, jęczmień skoszony u pana Bogdana. Teraz można robić takie prace przy ciągniku, przy przyczepie. Przygotować się na spokojnie. U ludzi pewnie za tydzień ruszy rzepak. Ale u nas nie ma rzepaku, więc czekamy 2-3 tygodnie. Mamy czas. Może z renowacji jeszcze zrobię w międzyczasie pługa sobie, w sensie go pomaluję, brony sobie zrobię na nowo. Tu muszę wypierdzielić ten syf i zrobić jakąś wiatę na ciągnik, bo tu za płotem zaraz dobudował jeszcze jedną wiatę na sprzęty, żeby chować, żeby to nie rdzewiało ani nic. Jeszcze się kupi może opryskiwacz. Opryskiwacz się może kupi jeszcze. Lej do nawozu. Także zobaczymy, jak to będzie. O tak. Tak to założę. Więc, już tyle tych nałożone tego wszystkiego tu jest, żeby się dokręciło. To jest jeden do zasilania, co idzie do akumulatora, jeden od alternatora, co ładuje, i od stacyjki. Będzie ktoś chciał, to jak ogarnę sobie to na lux, pewnie pod koniec odcinka będzie, to będę mógł wam powiedzieć, jak ta elektryka powinna iść, bo te w schematach się połapać to jest ciężko. Może narysuję swój schemat i wam wrzucę na fanpage. Nasz rolnikowo. Nasze rolnikowo. No. Bo sam miałem problem, a ktoś jak sam pierwszy raz wymienia elektrykę w tym ciągniku, czy w 60, czy w jakimś innym, to naprawdę jest problem. Opa.
Perqins zrobił John Deere, ja zrobię 30, no ale. No mówię nie 30, to 28, ale będzie jak 30, bo jak przód wymienię, no jeszcze kapcie szerokie, chyba te szersze kupię. Jest 12 chyba i 8, to kupię te 13 i 8, czy tam 13 i 6, jakoś tak ktoś mi polecał na grupie. Opa. Jeszcze to, o kurde no. Zasilanie muszę odpiąć. Jeszcze trochę dokręcę. Już tak wind jest zjechany, żeby się nie obkręcił, boję się. Starczy mu. O, odepnę klemę, nie przykręcone. Akumulator jeszcze kupię kiedy. Jak będzie trochę więcej pieniędzy, bo wiecie, to pewnie się domyślacie, to nie są tanie rzeczy. Chciałbym kupić jedno 12-woltowy i mieć z bańki w sumie. Żeby się znowu nie styknęło gdzie. Ojejku. Przepuścić tu kabelek. Zobaczymy, czy go starczy, czy dobrze pomierzyłem. Tak na dostawkę robiłem, ale chyba starczy z tego, co mi się tu wydaje. Jeszcze podkładkę damy. I powinno być cacy. Jeszcze kontrolkę od ładowania. <laughs> Trzeba by poprowadzić do ciągnika. Ale to już na spokojnie. Pierw odpalanie zrobię, później będziemy robili światełka, różne pierdoły takie. Najważniejsze to jest odpalanie. Jeszcze przydałby się hebel zrobić zabezpieczający, bo to bezpośrednio z akumulatora idzie napięcie i od razu można to odpalać. A jakaś wiadomość pisze. Co tam pisze? Zaraz zerkniemy. Coś tu pisze. Dobra. To puścimy tak. Tak, tak, tak. Zaraz testujemy, czy to zachełta, czy nie. O. Testujemy. Dobra. Działa. O dziwo działa. Trzeba mu gazu dać. Działa, tylko coś mi tu się nie podoba, bo jajku, jakie gorące. Ha, ale parzy. Stacyjka, żeby mi się nie stopiła, bo będą jaja. Dobra. Ale cacy. Pstryczek zrobiłem. O, trzeba worki cementu odstawić i cofniemy trochę, żebym mógł maskę otworzyć. Opa! Przeniesiemy wory, bo budujemy z tatą słupki tam nowe do bramy, bo stare wykuliśmy i kopaliśmy na nowo.
Jest. Zobaczymy. Będziemy często odpalać, to się spali ten przycisk. A gówno teraz robią takie. Szok. Dobra. Uuu, działa. Do góry. No. Wydech sobie będę musiał skręcić. Jeszcze raz go odpalimy. Łoty, co to jest? Odpala. Zobaczymy, na ile ta innowacja starczy. <laughs> Oj, znowu walnąłem. Ta stacyjka to się kurde gorąco strasznie robi. O, jeszcze tutaj bardziej naciągniemy. Trochę duże te klemy takie, ale będzie. Łop, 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 łop. O tak. Gdzie styk jak należy. Hyc. Hyc. Dobra. Nie wiem, czy się jeszcze nagrywa. Zobaczymy. O, nagrywa się. O dziwo się jeszcze nagrywa, nie padła do końca bateria. No i najfajniejsze zrobione. To najważniejsze, co chciałem, czyli odpalanie. No wydech coś mi się... A już ciepły, skubany. Coś mi się tu wydech rusza, będę musiał chyba opaskę kupić i na opaskę, bo to dupa nie robota. Tu się trzyma, ale tutaj to dziadostwo, ta śrubka, to zaraz się gwint kręci i nie robota. Mateusz se fajnie zrobił, bo ma też na opaskę i muszę od niego podczepić. Nie, że mi się tak cała taka kabina mi się trzepie. Przez to, że tu jest takie gówniane montowanie. Blacha tak dygocze, ale przeciągniemy, może coś się zrobi, może coś się wykombinuje, żeby to się nie ruszyło. Nic. Dobra, odpalanie zrobiłem. Idę włączyć kamerkę do ładowania i coś zjeść. Widzimy się za jakiś czas.